Po to się idzie do mechanika, żeby naprawił samochód. Ja się nie podejmuję <laughs> jego naprawy. I tak samo jest z podatkami. Mi się wydaje, że kwestia deregulacji to jest taka, to jest taki właśnie slogan wyborczy, który nic nie wnosi, bo z tego, co ja się orientuję, to polskie podatki są w miarę prostymi podatkami. Oczywiście to wynika z wielu czynników, na przykład to, że mamy proste, proste transakcje, proste, proste relacje gospodarcze i nasze podatki są proste. Jedna z takich kancelarii polskich drukowała te ustawy, tu nazwę pominę, i podobno myśmy, my mamy metr tych ustaw i rozporządzeń, a Stany Zjednoczone mają sześćdziesiąt, sześćdziesiąt metrów, nie licząc interpretacji podatkowych.
Tak.
Bo tam prawnicy i doradcy podatkowi są bardziej rozwinięci jako sektor.
W Stanach Zjednoczonych?
No tak.
Zdecydowanie.
Ale proszę mi nie mówić, że metr przepisów to są proste podatki.
Zdecydowanie, tak.
No to
To znaczy tak, ja, ja może postaram się wyjaśnić. My za bardzo, gdzie my komplikujemy te podatki? Komplikujemy tam, gdzie mamy na przykład wprowadzić jakąś ulgę podatkową. U nas jak już jest ulga podatkowa, to proszę mi wierzyć, e, trzeba przejść przez e, masę tych przepisów, spełnić warunki i tak dalej, i tak dalej. To rzeczywiście czasami się zastanawiam, czy, czy, czy to nie jest tak, że dajemy wam ulgę, ale budujemy pewne zapory i czasami ktoś się poddaje, że to jest po prostu zupełnie niepotrzebne. I tutaj rzeczywiście sprawa jest bardzo skomplikowana.
Więc przepraszam, że panu przerwę, no to proste podatki to byłyby takie dwa albo trzy stopnie, żadnych ulg, albo może jeszcze jednakowe dla wszystkich, tak?
Myślę, że tak. W przypadku małych e, mikroprzedsiębiorstw, takich małych przedsiębiorców zatrudniających dwóch, trzech pracowników, tutaj rzeczywiście wprowadzono pewne uproszczenie, bo podatek zryczałtowany, podatek dochodowy został otwarty dla dużo większej grupy przedsiębiorców i to, nie czarujmy się, to jest prosty podatek. Niekoniecznie on może być, jak się dokona kalkulacji, ten, tym jedynym najkorzystniejszym. Czasami może jest troszeczkę mniej korzystny, ale musimy pamiętać o kosztach też, których nie musimy ponieść, żeby wyliczyć ten bardziej skomplikowany podatek. Czeka, czeka nas, czeka nas rewolucja w przypadku fakturowania i tutaj też stworzą się ogromne możliwości do przejęcia przez państwo pewnych czynności, które dzisiaj musimy, przedsiębiorca musi wykonać, ponieść koszty tych czynności, czyli wyliczenie na przykład zobowiązania podatkowego w zakresie podatku V A T będzie dużo prostsze przez, przez system niż przez samego przedsiębiorcę. I to uważam, że to są jakieś uproszczenia. Jeszcze niektórzy może tego nie dostrzegają, może widzą w e-fakturach jakiś znowu kolejny wielki problem, ale myślę, że za parę lat, jak będziemy o tym rozmawiać, będziemy zupełnie w innym miejscu.